Witajcie we włoskiej Apulii. Pokażemy Wam siedem miejsc, które odwiedziliśmy i naszym zdaniem warte są tych odwiedzin. Punkt pierwszy. Bari, stolica regionu, tętniąca życiem brama Apulii. To plaża, niezwykły labirynt uliczek Starego Miasta, starsze panie wyrabiające makaron na ulicy, grób królowej Bony i relikwie świętego Mikołaja. Tego świętego Mikołaja. Punkt drugi. Matera. Miasto wykute w skale, do niedawna hańba Włoch. Tu jeszcze w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku ludzie mieszkali w nieludzkich warunkach. Dziś miasto robi niesamowite wrażenie. Tętni życiem, ale w całkiem innym sensie. Punkt trzeci. Alberobello. Miejsce, które koniecznie trzeba zobaczyć. To baśniowe miasto domków Trulli. Wygląda jak scenografia filmu, choć na co dzień mieszkają tutaj ludzie. Punkt czwarty. Locorotondo, czyli miejsce okrągłe. Miasteczko, na które składa się labirynt białych, uroczych, lekko zakręconych uliczek. Miejsce na spokojny spacer i spędzenie czasu w kafejce. Punkt piąty. Polignano a Mare. Spektakularne klify i jaskinia Grotte Palazzese. Tarasy widokowe i jedna z najbardziej znanych plaż, Lama Monachile. Naszym zdaniem mocno przereklamowana, ale wypada tutaj być. Miasto mocno związane z piosenką Volare. Punkt szósty. Miejsce zdecydowanie spokojniejsze od innych. Gravina in Puglia. Spokojne, ciche miasteczko z uroczą starówką i niezwykłym mostem, który wykorzystano między innymi w scenach do filmu z Jamesem Bondem. Punkt siódmy. Barletta. Miasto przede wszystkim dla osób lubiących plażowanie i kąpiele w morzu. Jest tutaj kilka bardzo szerokich i zagospodarowanych plaż. Nie brakuje tutaj też innych atrakcji. Jest spokojna starówka z wieloma kafejkami i z pomnikiem kolosa, który stoi w centralnym punkcie miasta.